Na tym świecie są rzeczy, które są uważane za lepsze lub ważniejsze, niż rzeczywiście są. Są to takie rzeczy jak pójście na studia, czy też może influencerzy na Instagramie lub niektóre ikoniczne samochody. Cześć, ja jestem Janek, a wy oglądacie AutoŚwira. Dziś przedstawiam wam 7 najbardziej przereklamowanych samochodów wszechczasów. Zaczynajmy! Numer 7. Na miejscu siódmym postanowiłem umieścić bardzo legendarny samochód, jakim jest Alfa Romeo Brera. Osobiście wychowywałem się na tym samochodzie, grając w Need for Speed Carbon, ponieważ zawsze był to mój wybór numer 1. Mówi się, że nie można uważać się za prawdziwego fana motoryzacji, dopóki nie posiadało się Alfy Romeo. Kiedyś Alfa tworzyła prawdziwe samochody dla kierowców. Napęd na tylne koła, skrzynia biegów z tyłu dla lepszego rozkładu masy oraz potężny silnik V6, niekiedy od samego Ferrari. Silnik, który brzmiał tak dobrze, że nazywano go skrzypcami. Nawet słaba niezawodność dodawała im uroku. Niestety, Brera nie ma nic wspólnego z tą legendą. Brak napędu na tylne koła, brak charakterystycznego brzmienia i wraz z poprawą niezawodności zniknęła część duszy tego samochodu. Choć wygląda świetnie, bo nie można tego ukryć, to model, który teoretycznie jest o wiele tańszy, a mowa tu o Alfie 159, również prezentuje się podobnie, przez co Brera traci na wyjątkowości. Wnętrze również pozostawia wiele do życzenia. To nie jest nowa GTV V6, choć wszyscy bardzo tego chcieliśmy. Dodatkowo Brera była oferowana z ciężkimi silnikami diesla i przestarzałymi jednostkami benzynowymi, co tylko pogarszało jej prowadzenie. Choć stylistyka Brery robi wrażenie, to jej charakter jest bardziej show niż go. To auto, które bardziej zadowala oko niż serce kierowcy. Numer 6. Toyota Corolla. Po 50 latach na rynku i sprzedaniu 44 milionów egzemplarzy, ludzie wciąż masowo kupują te nieciekawe samochody. Dlaczego? W latach 70. amerykańskie samochody miały średnio 24 defekty na sztukę, co oczywiście oznaczało, że non-stop się psuły. Wtedy pojawiła się ona, Toyota Corolla. Była ona tania w zakupie, tania w utrzymaniu i przede wszystkim znacznie bardziej niezawodna niż cokolwiek innego na rynku. Dla ludzi, którzy po prostu potrzebowali samochodu, żeby jeździć z punktu A do punktu B, ta pewność była najważniejsza. Corolla stała się natychmiastowym hitem i do dziś uważana jest za świetny wybór za te pieniądze. Ale czy to nadal najlepszy wybór, szczególnie z konkurencją, którą mamy dzisiaj? W porównaniu z niektórymi koreańskimi propozycjami, jakość nowoczesnych samochodów znacząco wzrosła. Na przykład Kia Forte jest tańsza, lepiej wyposażona, a jeśli chodzi o niezawodność w niektórych krajach, Kia oferuje nawet 10 lat lub 160 tysięcy kilometrów gwarancji.
Corolla jest także często chwalona za swoją legendarną niezawodność, ale jeśli przyjrzeć się bliżej, jej osiągi i komfort są bardzo przeciętne w porównaniu z konkurencją. Jej popularność bardziej wynika z przyzwyczajenia niż rzeczywistej przewagi nad innymi modelami. Numer 5. Subaru WRX STI. Subaru Impreza STI to legenda. Ten rajdowy samochód drogowy był jednym z najfajniejszych aut dzięki niezmienionej od 30 lat recepturze. Napęd na 4 koła i turbo doładowany silnik. Natomiast nowe STI kosztują około 160 tysięcy złotych, a wielu uważa, że to za dużo, biorąc pod uwagę niską jakość wnętrza. Na rynku aut używanych ceny są jeszcze mniej sensowne. Znalezienie STI w dobrym stanie graniczy z cudem. Silnik 2,5 litra robi swoje, ale jest przestarzały. Subaru od 30 lat modyfikuje ten sam motor, a różnica w mocy to zaledwie 40 koni od pierwszej wersji. W porównaniu z innymi sportowymi sedanami STI wypada blado. Technologie stosowane w konkurencji, jak aktywne zawieszenie czy nowoczesne systemy trakcyjne, są znacznie bardziej zaawansowane. Poza tym wnętrze Subaru WRX STI wygląda jak żywcem wyciągnięte z samochodu budżetowego, co nie przystaje do ceny, jaką trzeba za nie zapłacić. Jest to auto bardziej dla fanów nostalgii niż dla tych, którzy szukają nowoczesnej maszyny do szybkiej jazdy. Numer 4. Smart Fortwo. Smart cieszy się popularnością w Europie jako rzekomo świetny samochód miejski i tani sposób na przemieszczanie się. Według mnie oba te stwierdzenia są totalnie fałszywe. Smart jest tak skupiony na byciu małym, że zapomina o byciu użytecznym samochodem. Według mnie nawet Toyota iQ jest lepsza. Jest tylko 25 cm dłuższa, ale oferuje na przykład tylną kanapę lub większy bagażnik po jej złożeniu. A to tylko jeden z przykładów na to, że są lepsze opcje. Smart Fortwo często reklamowany jest jako oszczędny i przyjazny dla środowiska, natomiast w rzeczywistości jego spalanie nie różni się znacząco od większych samochodów miejskich. Dodatkowo jego cena wcale nie jest taka niska, jak można by się spodziewać. Za podobne pieniądze można kupić znacznie bardziej praktyczny samochód. Kolejnym problemem jest komfort jazdy. Krótkie podwozie sprawia, że Smart nie radzi sobie na dobrze na nierównościach, a hałas w kabinie przy wyższych prędkościach jest uciążliwy. To auto może i jest dobre do parkowania, ale w codziennym użytkowaniu okazuje się być bardziej kłopotliwe niż użyteczne. Numer 3. Mercedes-Benz G63 AMG. Nie okłamujmy się. G-klasa to luksusowy czołg. Ponadto to luksusowy czołg z historią bycia autem do zadań bojowych. W dzisiejszych czasach, owszem, ma luksus, ale nie może rywalizować z SUV-ami takimi jak Bentley Bentayga czy nawet Mercedes GLS. Mimo swoich rozmiarów. Numer 2. Toyota Supra MK4.
Czwarta generacja Supry jest niesamowita. Tego się nie da ukryć. Jest to totalna legenda, za którą obejrzy się każdy chłopak. Dzięki filmowi Szybcy i Wściekli 1 w 2001 roku Supra stała się wręcz legendą. W filmie widzieliśmy Suprę, która po 15 tysiącach dolarów modyfikacji
Previous state.
You know what? This will decimate all after. You put about 15 grand in it or more if we have to. Overnight parts from Japan.
We'll put it on my tab.
biła wszystko na drodze.
Smoke.
Prawdziwe życie jest niestety inne. Tuning Supry do 1000 koni mechanicznych to droga przez mękę i wielkie koszty. Mimo to niezmodyfikowane Supry z niskim przebiegiem kosztują obecnie ponad 400 tysięcy złotych. Supra MK4 zyskała na popularności jako kultowy samochód tunerski, ale w rzeczywistości jest to auto, które Tesla oraz jej wszystkie modele. Tesla jest jak Apple, a Elon Musk podobny do Steve'a Jobsa. Rewolucyjna, ale tworzy też coś na kształt kultu i religii. Elektryczne auta, umówmy się, nie uratują planety. Samochody osobowe odpowiadają za małą część emisji CO2, bo jest to tylko 14% w skali całego świata. A same Tesle nadal przyczyniają się do zanieczyszczeń, bo prąd do ich ładowania pochodzi z elektrowni. Do tego dochodzą problemy z zasięgiem i jakością wykonania. Wiele klientów boi się jeździć samochodami w dalsze trasy ze względu na strach przed rozładowaniem. Produkcja Tesli to wciąż nauka na błędach. Raz jakość rośnie, raz spada. Jak więc możesz być pewien, co dostaniesz? Tesla stała się symbolem przyszłości motoryzacji, ale rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Problemy z trwałością baterii, wysokimi kosztami napraw oraz spadającą wartością rezydualną sprawiają, że Tesla nie jest tak eko i opłacalna, jak często się mówi. Dodatkowo wiele modeli ma problemy z wykończeniem wnętrza, od źle spasowanych paneli po słabą izolację akustyczną. Choć Tesla i Elon Musk była pionierem w świecie elektrycznych aut, dziś konkurencja dogania ją pod względem technologii, oferując auta równie szybkie, ale bardziej solidnie wykonane i tańsze w utrzymaniu. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i poniekąd zgadzacie się ze mną. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Do następnego odcinka. Cześć!